Ataki na urządzenia internetu rzeczy cały czas rosną, zwiększa się ich liczba. Na chwilę obecną w naszych bazach rozpoznajemy ponad siedem tysięcy takich ataków, unikatowych ataków, z czego ponad połowę wykryliśmy tylko w dwa tysiące siedemnastym roku. Więc zagrożenia te rosną. Oczywiście mówimy tu o atakach na takie urządzenia, które mają połączenie z internetem, natomiast nie są komputerami czy smartfonami, czyli możemy tutaj mówić o telewizorach, smart T V, lodówkach, pralkach, wszystkim, co ma połączenie z internetem, a komputerem nie jest. Te ataki rosną, ponieważ te urządzenia dysponują dość sporą mocą obliczeniową, która po prostu jest atrakcyjna dla cyberprzestępców. Po włamaniu się do takiego urządzenia będzie ono niejako służyło atakującemu bez naszej wiedzy i przez to będzie pozwalało zwiększyć moc ataków na, na inne usługi sieci i tego typu działania. Taki atak może mieć na celu na przykład szantażowanie użytkowników tego typu urządzeń, ponieważ one mogą przestać działać, mogą zacząć działać w sposób nie taki, jak, jakbyśmy sobie tego życzyli, czyli możemy sobie wyobrazić sytuację, gdzie drukarka zaczyna bez naszej zgody drukować, zadrukowywać wszystkie strony, czy piekarnik włącza się bez naszej wiedzy, czy lodówka się wyłącza i, i może tutaj faktycznie być motywacja finansowa, czyli, czyli próba wyłudzenia jakiegoś okupu za to, żeby to urządzenie wróciło do, do prawidłowego funkcjonowania. Natomiast w większości przypadków są to działania, których my jako użytkownicy nie będziemy widzieli, ponieważ moc tych urządzeń będzie wykorzystywana przez cyberprzestępców do ich własnych celów. Czysto teoretycznie mogłoby się wydarzyć coś takiego jak bunt maszyn związany z atakami na internet rzeczy. Możemy sobie wyobrazić sytuację, gdzie cyberprzestępcy wykonują jakieś zmasowane działania na tego typu urządzenia i one zaczynają działać w sposób nie taki, jak sobie tego życzymy, czy w sposób zagrażający nawet naszemu zdrowiu, czy, czy ogólnie bezpieczeństwu. Natomiast na chwilę obecną raczej motywują cyberprzestępcy swoje działania innymi celami i póki co nie spodziewamy się tego typu ataku.